Cześć wszystkim, z tej strony Kartox, witam Was w kolejnym odcinku z questów. Dalej lecimy The Killing of the Name. Tym razem Daniela Stiliusa. Mamy tutaj cztery taski. Daniela Steelsoula. Tak. U niego mamy cztery taski. Pokażę Wam. Bo jeszcze ich nie zacząłem. Hi. Task. I na początek możemy od niego wziąć taska na trolle. Mamy do zabicia 100 trolli. Czy to będą zwykłe trolle, czy trolle czempiony. Tylko te dwa się nam to wliczają. W nagrodę dostaniemy 200 punktów expa i 200 GP. Także nagroda, myślę, średnia, ale dla samych tego, żeby nam się zgadzało wszystko, jest ok. Po wykonaniu tego taska wracamy do niego, otrzymujemy nagrodę, możemy wziąć następny task. Jest to task na gobliny. Mamy tutaj do zabicia 150 goblinów. Wchodzą nam to zwykłe gobliny, gobliny asasiny, gobliny scavengery. 300 expa, 250 GP. Myślę, że na te początkowe levele to jest ok. Te dwa taski są od 6 do 19 poziomu. Później mamy taska na rotwormy. Rotwormy i carrier wormsy możemy zabijać. 300, 1000 punktów expa, 400 golda. Spoko. Tutaj mamy bodajże od 19 do 30 któregoś poziomu. Nie pamiętam dokładnie. Po tym tasku przychodzi czas na ostatni task na cyklopy. 3000 expa, 800 GP, do zabicia 500 cyklopów. Wliczają nam się w to cyklopy, cyklopy drony, cyklopy smify. Warto? Nie warto wykonywać? Kto jak uważa? Pokazałem Wam, jak łatwo zarobić. Jeżeli ktoś chce grać pod RPG, no to na pewno skorzysta. Jeżeli chce zaczynać od zera, a jeżeli nie, no to trudno. Na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję Wam i do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się. Cześć!